It's time! Witamy się w pierwszym dniu Vlogmasa w świątecznej już piżamce. Mamy piątek, 1 grudnia, godzinę 7. Nie widać. Godzina 7. No i rozpoczynamy ten dzień, kiedy jest jeszcze ciemno za oknem. Ja wstałam dzisiaj chwilkę wcześniej, żeby się zdążyć pomalować, dlatego że zawożę chłopaków i nie wracam już do domu. Ale o tym za chwilę. Teraz biorę się za robienie śniadania chłopakom i szykowanie ich do szkoły przedszkola. Cześć Vlogmas! Hej, hej! Łączę się z Wami z drogi. Jadę, słuchajcie, do babci, bo zawsze tak na początku miesiąca jeździmy i pomagamy robić jakieś zakupy, opłaty i tak dalej. I tylko odstawiłam dzieci i jadę tutaj tak za Białogard. No i jadę sobie teraz, wiecie, sama taką drogą tutaj na wioskę, tutaj nic nie jedzie, jadę bardzo pomału, bo jestem jedyna na drodze, jest na środku tylko jeden pas. Zobaczcie, jak sobie lecę już po babcie. No i najpierw chyba zaczniemy z babcią od zakupów, później po opłaty do banku. Dobra, kończę, bo już coś jedzie. Jestem już, słuchajcie, w domu. Jest godzina zaraz 13. Pozałatwiałam z babcią takie, wiecie, podstawowe sprawy, jakieś zakupy, bank, apteka, takie jakieś tam odbieranie książek. I prosto, jak odwiozłam już babcię do domu, to przyjechałam pod szkołę, odebrałam Alana i dosłownie za 10 minut przyjeżdża Adrian. Jedziemy po Aleksa, no i jedziemy z Aleksem na fizjoterapię. Jak co piątek właściwie. No, jedziemy na fizjoterapię, a później pewnie zostaniemy jeszcze w mieście na jakiś obiad. Kupiłam, jak byłam z babcią w Białogardzie, takie ciasto na później. Cynamonowy taki torcik. Wygląda, pachnie pysznie. Zobaczymy. Ja dzisiaj jeszcze praktycznie nic właśnie nie jadłam, bo nawet śniadania nie, no zrobiłam sobie, ale nie dałam rady wcisnąć. A tylko kawę sobie właśnie po drodze na Orlenie kupiłam. I teraz jak wracałam, słuchajcie, zajechałam do Żabki spróbować tego churrosa. I powiem wam, że przepyszny. Nigdy innych wcześniej tam nie próbowałam, jakie tam były w Żabce. Ale te, które są teraz takie długie, pyszotka. Alanek też próbował, bo zjedliśmy sobie po dwa i też mu bardzo smakowały. Także mamy teraz dosłownie jeszcze 10 minut na to, żeby chwilę odpocząć i jedziemy zaraz i czekamy po prostu na Adriana i jedziemy po Aleksa. No i jesteśmy już znowu w domu. Jeszcze nie jest wieczór, bo jest jeszcze przed 6 godziną.
Na zakończenie tego vloga, tego pierwszego vlogmasa, już mogę zrobić świąteczny haul. Świąteczny haul z Pepco. Słuchajcie, wczoraj byłam jeszcze w Pepco, żeby skorzystać z tej promocji 3 za 2, chociaż dzisiaj wyszła informacja, że oni przedłużają tą promocję w Pepco do 7. Znaczy, jak gdyby wiedziałam, że muszę kupić kilka rzeczy w Pepco i stwierdziłam, że dobra, to pojadę jeszcze teraz i skorzystam z tej promocji, skoro i tak, i tak chcę coś tam jeszcze dokupić. Ale powiem Wam, że znalazłam jeszcze rzeczy, które kupiłam w Pepco świąteczne jeszcze przed tą promocją. Także najpierw może od tych rzeczy zacznę. One czekają już na święta i już rzeczywiście znowu bardzo dużo mam tych rzeczy, a ja jeszcze planowałam w Homely i w Sinsayu dokupić. I w ogóle uważam, że z tych wszystkich sklepów, ja jak gdyby pomijam już te Home and You, które jest co roku przepiękne, to w tym roku właśnie Homla i Sinsay jak gdyby najbardziej skradły moje serce, jeżeli chodzi o ozdoby. Dwie choinki Pepco. 8 zł. Taka choinka, świeczka za 20 zł. Wiecie, że ja takie w tym roku dużo zieleni będę dodawała. I dwie skarpety beżowe. Mam białe i dokupiłam beżowe, że nie będą szare. Takie fajne, barankowe. I do tego jeszcze dokupiłam taki wianek. Tutaj jest tak dużo tego, nie będę, bo to się kruszy. To jeszcze taki wianuszek. I zaraz pokażę resztę, tylko to pochowam. Dobra, a teraz to, co kupiłam wczoraj. To są tak, dwie poszewki. I wiecie co, powiem Wam też, że czasami jest tak, że pójdziesz do innego Pepco i są tam w ogóle inne rzeczy, których nigdzie wcześniej nie widziałam, szczególnie w takim moim najbliższym. Biało-zielone, z jednej strony jest tak, a z drugiej strony jest tak. Ja bardziej będę tą stroną układała poduszki. Ale i tak jeszcze jest kilka właśnie w Sinsayu, które mi się podoba, także dwie takie poszewki i one były po 15 zł. Teraz słuchajcie, ta przepiękna kokarda na drzwi, która się świeci, ona jest za 30 zł. Już przymierzałam ją do drzwi, wygląda pięknie na antracytowych drzwiach. Czekajcie, zrobimy może tak. I teraz.
Ding! Ta kokarda, tak jak mówiłam, 30. Tutaj taka dekoracja na gałęzi. 25 zł. Szyszki, takie drewniane klimaty. Te szyszki są takie posypane białym jak gdyby brokatem. No i taki piękny, tak właśnie w tym roku za mną chodził wianek na drzwi z tą żurawiną. Prześliczne. No i jakoś chciałabym połączyć to z tą kokardą u mnie na drzwiach wejściowych. Mega mi się podobają właśnie te wianki z żurawiną w tym roku. Bardzo, bardzo. Teraz jeszcze tutaj mam tak. Dwie sztuki takich, jak gdyby dołączenie do girlandy tutaj z dzwoneczkami, żeby zawiesić. To dwie są takie sztuki, trzy sztuki takich pięknych dzwoneczków ceramicznych. 10 zł sztuka, to też było 10 zł sztuka. Bardzo taki świąteczny klimat te dzwoneczki. I jeszcze nie wiem, jakie wykorzystam. Może na początku myślałam, że tak wiecie, przy kominku do girlandy z boku te dzwoneczki, ale teraz nie wiem, czy nie będę robiła też girlandy tak w przejściu, ale dzwonią. I te dzwoneczki są tutaj trzy. I dokupiłam jeden domek, bo już jeden też mam z zeszłego roku. I on też będzie się świecił. <coughs> Wyciągnęłam i tak się świeci. No i to tyle z tych moich zakupowych pepkowych. Ogólnie zajechałam. Chciałam jeszcze kupić te poduszki jakieś, ale nie było akurat w tym Pepco. A przed chwilą po obiedzie pojechaliśmy, ja chciałam do Tediego pojechać. No i pojechaliśmy do Tediego, do Action na chwilę weszliśmy i ja do Tediego, słuchajcie, głównie poszłam po, już Wam pokazuję, chciałam właśnie taką dużą podstawę, zobaczcie. One występują chyba też w kolorach białych, ale już nie było. Była taka w kolorze, nie wiem, to jest taki brązo-szary, ale dokupiłam od razu w Action biały spray, także sobie przemaluję, 35 zł. No i ja z tego będę robiła dekorację świąteczną tutaj u mnie. O jak gdyby tu pod tą lampą na tym stole głównym to tak będzie stało. Pokażę Wam już, jak będą święta. Jak będę dekorowała, w sensie na święta, to pokażę Wam. I tutaj jeszcze dokupiłam kilka takich małych bombeczek. Też do tej kompozycji tutaj, to akurat właśnie też w Tedim, czyli ta taca i te bombki w Tedim. Te bombki po 8 zł. Były to po 35, a ten spray w Action był za, nie wiem, 12-13 zł chyba.
No, także to tyle na dziś. Piątek, weekendzik się zaczyna. Alanek jeszcze <clears throat> odrabia teraz lekcję, żeby mieć już na weekend spokój. No i będziemy sobie siedzieć i ja po prostu teraz tak się cieszę na ten weekend, a szczególnie, że wiecie, taka byłam chora, rozłożyło mi ogólnie to przeziębienie, a niestety ciągle rano tak było ciężko mi wstać, ale trzeba wstać, wiadomo, bo trzeba dzieci wyszykować do szkoły, rozwieźć i tak dalej, i tak dalej. I cieszę się, że jutro nie będę musiała wstawać, chociaż już teraz czuję się dużo lepiej niż czułam się na początku tygodnia, gdy to bardziej chciało mi się leżeć. Zostańcie ze mną koniecznie w kolejnych vlogmasach. Zostawiajcie kciuki, udostępniajcie, piszcie komentarze. Chciałabym w przeciągu tego vlogmasa może zrobić dla Was jakieś rozdanie. No i jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Bardzo ważne. Musicie każdy udzielić odpowiedzi. Co dla Ciebie powinnam zawierać w tych vlogach? Czy więcej jakiegoś Clean With Me, czy więcej jakichś zakupów, czy więcej jakichś rodzinnych spotkań, wypadów, no cokolwiek. W sensie piszcie, co wy o tym myślicie, co wy byście wy chciały, a co byście może chciały mi doradzić, żeby to doszło do mojego kontentu, czy jakieś jeszcze przeglądy i tak dalej, i tak dalej. Koniecznie piszę, chętnie będę czytała wszystkie Wasze komentarze i podpowiedzi właśnie na ten temat. Ściskam, całuję. Pa, pa!